Dobry wieczór Państwu! Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Przetotalnie ekstremalne ekspedycje. Dziś o mało, o mało nie zanurzyliśmy się w Morzu Aralskim. Ale niestety morza nie było. Więc będziemy się zadowalać papierosami, bo tylko to nam zostało. Oh yeah! Nie pierdol. A tu jest, proszę, goriłka. Red Bull, tak się nazywa. Zdrowie!
Najczystsza podróż.
Jak się macie, kurwa?
Najczystsza podróż
Dzień dobry, kurwa.
jest to tylko namiastką tego, co pragnę wyrazić.
Na zdrowie! Na zdrowie!
Ja chciałbym stwierdzić jedną zajebistą rzecz. To wszystko, co przed chwilą widzieliście, jest gówno warte.
A my jedziemy na wakacje! Woohoo! Kolejny odcinek z cyklu Totalnie Ekstremalne Ekspedycja. Dziś naszym gościem jest Krzysiek Bałgaj!
Witam Państwa bardzo serdecznie na pustyni Karakum. Jesteśmy w Uzbekistanie, jest totalnie pojebanie. Naprawdę bardzo mi przykro, że Państwa przepraszam, to w ogóle nie ma sensu. Nic nie ma sensu. Nic w życiu nie ma sensu. Jesteście być tu!
Ekstremalne ekspedycje!
Sami pierdol,
Czy nie?
to jest kurwa życie! To jest kurwa życie! To jest życie!
Żegnamy Państwa bardzo serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z cyklu Ekstremalne Ekspedycje! Woohoo! Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć, co się wydarzy w programie. Oto Krzysiek Bałgaj zwany Krzysiek Bałgaj. Główny kucharek, podgłówny, z nożem w ręku. On pokaże teraz, jak się kroi cebulę. Proszę bardzo.
Ciach, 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 jest Russian style.
I właśnie z tego miejsca chcemy Państwu przekazać informacje, które prawdopodobnie nigdy z żadnej telewizji do Was nie dotrą. Otóż to wygląda tak.
Zdrowie!
To break free, yeah. Na zdrowie! I want to break free, yeah. Marek zwany Muszkin. Это on.
Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć, co się wydarzy w programie.
Dobry wieczór Państwu. Jest bardzo, bardzo dobrze. Źle się czułem dzisiaj cały dzień, ale już mi powoli przechodzi. I myślę, że będzie jutro dobrze.
Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć, co się wydarzy w programie. Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć, co się wydarzy w programie.
Przy takiej muzyce można się położyć do trumny i umrzeć. W takich okolicznościach przyrody.
Morze Aralskie.
Morze Aralskie, jego dno, jego bagna, jego komary i jego cała dobroć. Na zdrowie wszystkich. I właśnie, proszę Państwa, ten odcinek mógłby trwać wieczność, dlatego że my jesteśmy wiecznymi podróżnikami. Eta put nie kończается, nie kończается. W tym czasie, kiedy wy chodzicie do pracy, my niestety musimy spełnić swój obowiązek i podróżować. Ale jak to mówiła Kora, podróżować, podróżować jest bosko. Dlatego żegnamy Państwa bardzo serdecznie for BBC Paweł Serafin and
For CNN Przemysław Strzelecki.
And for APP
Peter Michelak
and for Radio Moskwa
Maruś.
Do swidania. Pojechali.